Hej, moi drodzy, jestem Ambroz, ze mną jest Jar Jar.
Oczywiście, że jestem, jakby inaczej. Witam was.
Oczywiście. <laughs> Polacy, nic się nie stało. <laughs> Polska biało-czerwoni, Polacy, nic się nie stało.
To... Gdzie?
No w czacie mam. <laughs> O Boże. Ile dostali? Dobra, idziemy, nieważne. Co?
Na Sicę.
Teraz... <laughs> Diablo, co? Zostało.
Co, przegrałem mecz?
Nie wiem, chyba tak, nie wiem. Dobra, lecimy. Co, teraz Diablo? Nie, czy jeszcze nie?
Wygrałem PK. <laughs>
A. Ten typek.
Widzę, że nie posłuchałeś mego ostrzeżenia, Nefalemie. A może masz się za dostatecznie silnego, by stawić mi czoło?
No wiadomo, zawsze jestem silny.
Nie chcę z tobą walczyć. Chyba że będę musiał.
Twój splunął.
Imperiusie, przestań, to szaleństwo.
<laughs>
Diablo jest naszym wrogiem, nie Nefalem.
Tyraelu, wkrótce się z tobą policzę.
Innymi słowy, władza zaślepia.
Wkrótce. Cóż to?
Zmieni się w demona?
Diablo dotarł do łuku!
Diablo opętał kryształowy łuk. To dlatego anioły nie mogą utrzymać swej postaci. Jeśli światło łuku zgaśnie na wieki, musimy powstrzymać Diablo, nim to nastąpi.
Teraz wszystko w rękach śmiertelników, Tyraelu. Dobrze, że nie masz już swoich skrzydeł.
Zepsucie zrodzone przez Diablo zagradza nam drogę. Cofnij się. Niech światło Eldruina utoruje nam przejście.
Czemu te wszystkie miecze muszą nazywać się... Kończyć, ich nazwy muszą się kończyć na tą końcówkę do, tak jak Endrulin, Excalibur. Identyczne końcówki.
Nie wiem. Może jakiś fetysz mieli twórcy. Dobra, pogadajmy jeszcze z Tyraelem.
Wrota stoją otworem, Nefalemie. Przed tobą ostatnia samotna próba.
No gadasz z nim czy nie?
Mhm.
Dzielnie się biliśmy, przyjacielu. Jesteś wielkim wojownikiem.
To był zaszczyt, lecz oto chwila, dla której się zrodziłeś. Wybiła godzina triumfu ludzkości.
Ja gadam czy ty?
Ja już gadam, no. Dobra. Jest kryształowy łuk, to co? To już kończymy, tak? Dzisiejszy. To gdzie Diablo? Prawie że.
<laughs> No mówiłem.
No to co, idziemy? Już nie ma co się ociągać. Diablo czeka. Czas go zabić.
To co, jeszcze pony level?
Pony level, zobaczymy, tak? Ale na pewno będzie ten...
Ups!
O, coś się popsuło.
<laughs> To nie ja!
<laughs> A nie ja.
Oj, to też nie ja.
To też... Heniu, co robisz?
<laughs> Ale ten... I tak, będą...
Nie obrażaj, chodź.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Bo jak będą napisy końcowe, to już wiesz, dajemy ten recenzję, czy tam naszą ocenę tej gry.
Aha, no dobra.
No, idziemy, czas zabić Diablo. Witaj, potworze z piekła rodem.
O, macycki.
Siedmiu złych jest we mnie jednością, a imię moje Legion.
Shepard Komandor. Legion! Dobra.
Biblia chrześcijan, tak? To było...
Chodź tu.
Wciąż czekam.
Ewangelia według świętego Marka.
Wow, złapał mnie.
Rozdział 6, werset 9.
Au. Puszczaj mnie.
Dość! Zobaczymy, jak poradzisz sobie w moim królestwie grozy.
Siup.
Tylko pokonując nas, wrócisz do swojego świata.
Po co nam to mówisz?
Lecz jeszcze nikomu nie udało się wyrwać z otchłani własnej grozy.
Dlaczego?
Tak, podstawowy błąd złych charakterów. Mówię, co trzeba zrobić, aby wrócić.
W większości gier tak jest. Da! Uderzył mi, kurde, nie zrobię jeszcze tego.
Koniec własnej grozy.
To masz dwa. A nie, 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 nie.
Puszczaj mnie, paskudo.
Koniec własnej grozy.
Pa, pa.
Żegnaj. Śpij dobrze.
Co jeszcze? Aha, tak, trzeci raz.
Zostać unicestwiona!
Ja mam chyba moich sprzymierzeńców, to od razu ich wezwę.
Wszystko, co znałeś, wszystko, co kochałeś, umrze wraz z tobą, Nefalemie!
Znowu będziemy się samotłuc. Czemu zawsze konkretną kwestię mi się przypomina ta piosenka?
Nie wiem, o jaką piosenkę ci chodzi. Nie jest.
Więcej furii.
Aj, nie mam moich. Dobra, są.
Taka baba, taka...
Do boju.
Kiedyś się kochałam, kiedyś cię znałam. Takiego coś było. Czasami to w radiu leci. Popuść. On się żyje. No już zdycha. Animacja zdychania. Chyba najbardziej epicka, jaką widziałem.
Bum.
A tego tłuczę jeszcze.
Nie wrażyło się i on zawsze stracił zdrowie. Oj, Heniu, Heniu. Udało się.
Czekaj. No poczekaj.
No właśnie, chcę zebrać przedmioty.
Dobra, a ja chcę zrobić jedną rzecz jeszcze. O, właśnie z tobą.
Co ze mną? Gorszy pasek, gorsza broń. <laughs> Tylko buty lepsze mam. Mam lepsze sandały.
Poczekaj, jak chcę zrobić te wszystkie te kwestie?
Ale jakie kwestie, co?
Nie, no bo że ja robię, ja gadam teraz z tymi towarzyszami.
Aha. A po co?
<laughs> Na za osiągnięcie.
Aha, a tam, ja mam w dupie to osiągnięcie. <laughs> No właśnie.
Bo nie twoje konto.
Ale Diabolo Pomidoro został pokonany mocą przecieru. O czym ja gadam, Boże?
<laughs> To łzy Lyndonie! Nie, to tylko deszcz.
Dobra, to wiecie co, za chwilę do was wrócimy. Tylko tutaj Jared skończy rozmawiać, więc zaraz wracamy. Dobrze, właśnie wracamy. Skończy już gadać i dostać w ogóle to osiągnięcie?
Nie, jeszcze muszę jakąś kwestię, ale to już sobie pobawię się na własną rękę.
No dobra, no to rozmawiam z Auriel.
Odnieśliśmy dziś zwycięstwo. Diablo został zgładzony, a wraz z nim wszelkie zło.
Nie bądź taka pewna. Prawdziwe zło nigdy nie ginie.
Czas pokaże.
Wybierz OK, aby zakończyć grę i przejść do głównego menu. No cóż, no to dajemy OK. Czy jeszcze będzie jakiś film? Tak jest.
Oczywiście.
Ostatecznie to serce śmiertelnika ocaliło dwa światy i pozwoliło wygnać najwyższe zło raz na zawsze.
Prawie kursant.
No.
Dla aniołów i ludzi nastaje nowy dzień. Największy bohater ludzkości, Nefalem, powstał, aby stawić czoło ciemności, z którą duma nie pozwalała nam się zmierzyć.
Patrz, samo się naprawia.
Bracia, raz jeszcze zajmę miejsce pośród was. Tym razem jako śmiertelnik. Sprawiedliwość dokonała się dzisiaj, więc odtąd będę mądrością. Dla tych, którzy zaryzykowali wszystko, aby nas ocalić. Od teraz i na zawsze będziemy żyć w przymierzu. Anioły i ludzie. W obliczu nowego, wspaniałego świtu.
Tun, tun, tun.
Dan, dan, dan. Tak jest, tak się kończy. Udało ci się przejść Diablo 3.
No, no.
A na koszmarze czekają większe wyzwania, bla bla bla, wiemy.
No.
No cóż, moi drodzy, oczywiście
Jak już wcześniej mówiliśmy.
pominę już tą listę płat. Na pewno jeszcze spotkamy się w Diablo 3, jeżeli chodzi o Pony Level, ale także na zapowiadany piąty akt, który dopiero wyjdzie do Diablo 3. Na pewno zobaczycie nasz duet, czyli barbarzyńcę Ambroza oraz szamana Jar Jara.
No, tego, że są różnicą, że ja już będę miał 60 level. <laughs>
Chcesz, będziesz miał wtedy 60?
No co pewne, bo będę bił zaraz nim. Pewnie jutro będę cały dzień bił.
No nie, no jak tam chcesz, ja bym, wiesz, ja bym tak, żeby ja bym zostawił tą postać, którą tutaj razem żeśmy grali.
Wiesz, tylko że kurde, ja wiesz, w końcu zrobiłem sobie dobrego szamana, którym przeszedłem grę. <laughs> Miałem poprzedniego i po prostu był do dupy.
No wiesz, albo ewentualnie możemy razem sobie pograć i po prostu przechodzić już tak dla siebie grę. Na kolejnych poziomach trudności.
No. O, to też dobry pomysł.
Zbierając nowy ekwipunek.
O, i właśnie, i <laughs> jak kupimy, no, Patryk i ja sobie zakupimy dodatek, to wtedy przejdziemy wam na Inferno <laughs> dodatek sam.
No może nie przesadzajmy, może nie tak wysoko.
Ale na pewno jakimś wyższym poziomie trudności niż normal, ponieważ no, jak żeście pewnie zauważyli w ostatniej walce, Diablo był szmatą. I to dosłownie.
No. No na Inferno też jest szmat.
<laughs> No.
Dobra, w pojedynkę go nie pokonasz. Ale już we trzech. To na tej samej zasadzie co dzisiaj było.
No, szybko oberwał, no ale jeszcze podsumowanie.
Dobra. No.
Jar Jar, jak ci się gra podobała? Oceń ją w kategoriach wszystkich możliwych.
Czekaj, o wszystkich? Dobra, udźwiękowienie.
<laughs>
Powiedzmy, że dobra, no 9. No bo jednak muzyka czasami mnie wnerwia. Dubbing. Tłumaczenie ogólnie. No ja bym dał 8. Bo czasami są pewne zgrzyty. W szczególności w itemach. Można się tego pośmiać, ale są zgrzyty.
Ta spodnie, kurczę, jak były te spodnie?
Instruktażowe spodnie czegoś tam, już nie pamiętam.
<laughs> No dobrze, dalej. Mogę cię prosić?
Nie, to sorry, nie, to były już przypomniałem sobie, to było instruktażowe gacie inteligencji, czy jakoś tak.
<laughs> Tak. Dobrze, że kurczę nie dali, dobrze, że dali gacia, nie stringi. <laughs> Instruktażowe stringi inteligencji. Plus 60 do inteligencji.
Tak. Tak, spoko. Dobra, to dalej. Grafika. No tu możesz spokojnie dać 10. W skali od 1 do 10. Teraz ty coś powiedz. Ja już to oceniłem.
No cóż, dla mnie no, dźwięk również jest dosyć dobry, takie 9, 9,5 mógłbym dać. Dubbing właśnie, jeżeli chodzi o zlokalizację, jest dosyć dobra, szczerze mówiąc. No to też był tam gdzieś dziewiątkę, 8,5, 9 gdzieś, tak? Natomiast grafika, no cóż, grafika jest bardzo ładna, ale znaczy ja wiem, czy tutaj można się do czegoś przyczepić. Mocna dziewiątka również, tak, ponieważ nie jest to grafika mimo wszystko idealna.
Aha. A teraz najważniejsza rzecz. Jak to jakość rozgrywki.
Właśnie, gameplay.
No ja bym powiedział, że jeśli chodzi o te skille, no to jednak w tym momencie Diablo upadło i to sromotnie. Ale to...
Tak, porównując do Diablo 2, niestety tutaj skille był zbyt prosty wybór skilli. Pamiętam jeszcze drzewka w Diablo 2, jak się zastanawiałem, kurczę, a może taki skill, a może to, może to mi da jednak przewagę.
No właśnie. Natomiast tu widzieliście, była to kwestia wybierania i dobierania. Wybierania, dobierania i tak w kółko.
Można też rzec, że tutaj po prostu, tak jak ja, zauważyliście, że ja nie brałem wszystkich skilli tych ostatnich, które się odblokowywały. Ja miałem różnie pomieszane pierwszy, drugi, trzeci skill i tak jak się najlepiej czułem, co największe obrażenia wkładało w moje ciosy.
Właśnie, i to właśnie nie sugerujcie się tym, że jakby zagracie w tą grę, co, że na przykład, że ten skill odblokowałem później jest lepszy. Nie, niekoniecznie. To jest właśnie to.
Na pewno zobaczycie nasz duet, bo może i nawet trio, albo nawet więcej osób, jeżeli się da, w Diablo 2. Oczywiście łącznie z dodatkiem Lords of Destruction, ponieważ przejdziemy grę.
No, oczywiście.
Tym razem myślę, że ja będę grał jako łucznik, ponieważ jest tam taka możliwość. A ty?
Co ja? Znaczy nie no, czekaj, jeżeli Patryk z nami gra, to będzie grał drutem.
Będzie ciągnął druta.
Tak, będzie grał druidem. No co tam, no to, czy ewentualnie nekromantą by grał, ja nie wiem, no ja lubię grać paladynem.
No ja no, wstępnie mówię, że łucznik, ale jeszcze zobaczymy jak. No nic.
No, czyli gameplay ja oceniam no 9,5.
No szczerze powiem, chociaż troszeczkę te quest...
No dlatego, bo ogólnie mi w grę się dobrze gra, ale jednak jest za...
Mnie jeszcze, szczerze ci powiem, czegoś jeszcze brakuje, takiego bardziej epickiego zakończenia. Mimo wszystko. Też chcę powiedzieć, że poziom trudności normal potworów jest żenujący właśnie pod względem, jeżeli już postać jest dosyć dobrze na tym 30 poziomie, to już potwory są szmatami. Więc
Tak, ale to zależy od o właśnie dobrze, że poruszyłeś ten temat, bo to zależy głównie od tego, że jest, jak to się nazywa, to zależy głównie od dropa. Jak w każdej grze tego typu. Mamy dobre itemy, my jesteśmy OP.
moim zdaniem, tak jak ty tam poruszyłeś w jednym z odcinków, to, że może zmienić poziom trudności potworów, dla mnie to jest całkowicie bez sensu.
Znaczy, ogólnie to jest tak, że wszystko co ogólnie są, masz, jest 1, 2, 3 i 4, nie? I 1 to po prostu, że one są, on to jest tak jakby, to się liczy, więc to jest taki jest przelicznik z tego co tam pisze na forum Blizzarda, czy tam gdzieś, że 1 to jest taka jakby, te wszystko, tam wszystkie ataki, skille, wszystko idzie razy 2. Później te, tak po kolei, nie? Tam się razy 2, razy 3, razy 4, 5, w zależności od tego, jaki to jest poziom.
To pewnie, no, dwa... Aha.
Maksymalnie jest 10. Od 1 do 10.
Wiesz co, moim zdaniem tutaj potwory powinny, myślę, że jakby awansować nie wiem jak to powiedzieć, twardość potworów, może coś takiego, powinna awansować wraz z graczem, że
Właśnie na 10. poziomie jest tak, że na początku są bardzo banalne, Ale już jak już bardziej zagłębiasz, tak na tym właśnie 10. poziomie trudności już można się naprawdę pobawić. Jeżeli nie chcecie mieć prostej gry.
No to wiesz co, szczerze mówiąc, zaczynając ten projekt, mogliśmy dać ten 10. poziom.
No, ale tylko, że myślę, że ja nie pomyślałem, że my będziemy testy OP.
No nic, no na pewno jeszcze będziemy koksić te postacie i w dodatku zobaczymy się na 60. poziomie obaj. Przynajmniej miejmy taką nadzieję.
Tak.
Pony level myślę, że wykonamy, ale to już w późniejszym okresie, jak już będziemy mieli lepsze poziomy.
Lepszy poziom? Dobra, nie czepiaj się.
No, zobaczymy. O, tak powiem, zobaczymy. Nic nie jest pewne.
No.
Jeszcze tylko jedną rzecz cię zapytam. Ogólna ocena gry poproszę.
9,5 ogólna.
9,5?
Tak, w sumie, że czekaj, nie, teoretycznie to może średnią wyciągnąć, a mi się nie chce, to ja powiem, że 9,5.
Ja tak daję mocną 9. Jednak coś mi jeszcze brakuje. Może po akcie 5 będzie lepiej. No nic, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia naszego duetu w następnych projektach i także w Pony Levelu do Diablo 3.
Tak.
Trzymajcie się, cześć!
Farewell.